Przerwało mi nagrywanie. Yy, uważam, że pierwsza klasa, czy tam, no, te początki są czasem na to, żeby, nie wiem, szukać swoich zainteresowań, poświęcać się w, w większości jakimś takim e, fajnym akcjom, czy wydarzeniom, czy czymkolwiek, co się dzieje, czy poznawaniu ludzi, a nie y, czemuś konkretnemu, ale jeśli już się zacznie, to takie lepsze, nie wiem, druga klasa, czy tam trzecia już na pewno. I w ogóle jeśli zacznie się już bardziej taka intensywna nauka, czy jakieś powtarzanie, czy cokolwiek, tak jak w moim przypadku druga klasa, no i trzecia oczywiście też, to ja uważam, że w takim e, czasie to jest moment na to, żeby zostawić sobie tylko jedną albo dwie pasje, jakieś takie zainteresowania, e, które lubimy rozwijać. Nie wiem, ktoś lubi sport, to niech zostawi sobie tam jakieś ćwiczenia czy coś tam, jak ktoś lubi, nie wiem, czytać, to książki sobie zostawi, jak ktoś lubi śpiewać, pływać, cokolwiek, to niech sobie zostawi taką pasję. E, I oczywiście przyjaciół, czy chłopaka, dziewczynę, czy ogólnie znajomych, rodzinę też niech sobie zostawi. A wszystkie inne jakieś mm, pasje, kilkadziesiąt pasji, zainteresowań albo jakichś akcji czy czegoś niech sobie zostawi, w sensie już niech ich nie kontynuuje, naprawdę. Jeśli ja w drugiej klasie wybrałabym sobie tylko jakieś jedno zainteresowanie, czy jedną aktywność, czy dwie nawet, i do tego zajmowała się przyjaciółmi i chłopakiem, czy więcej rodziną, no i oczywiście nauką, to bym miała czas na wszystko. Ale przez to, że ja wybrałam milion zainteresowań, <laughs> które na nic mi się nie zdały, to skończyło się jak się skończyło, że ja po prostu naprawdę nie miałam powtórzonych tych żadnych, nie przywiązywałam do tego uwagi, ja, ja wynosiłam dużo z lekcji i naprawdę to było dla mnie ciekawe, ale nie miałam czasu, żeby już tego zgłębiać, zastanowić się więcej, czy dobrze zrobić pracę domową przez te wszystkie korki, zainteresowania i inne wydarzenia. Nie róbcie tak, błagam, bo możecie sobie później tylko zniszczyć życie i naprawdę niewiele pamiętać y, fajnych rzeczy z tego. A przecież równie dobrze moglibyście, nie wiem, wziąć sobie jedną czy dwie pasje, cokolwiek, czy język, cokolwiek, serial oglądać, film, cokolwiek, jedno lub dwa, tygodniowo na przykład jakieś y, takie wydarzenia czy cokolwiek. Poświęcić czas dla swojej, nie wiem, kochanej przyjaciółki, przyjaciela, chłopaka, dziewczyny, no i dla rodziny, wiadomo, na przykład niedzielę. I po prostu codziennie czytać jakiś fragment y, tego, co było na lekcji, odrobić sobie pracę domową w spokoju, zająć się sobą, odpocząć i wtedy na pewno dużo więcej byście przyswoili, dużo więcej byście się nauczyli i dużo więcej byście poznali. Mm. A nie tak jak ja. Dlatego błagam Was, przemyślcie yy, Czy to, czemu poświęcacie czas, jest na pewno tym, co chcecie. I ja tu nie mówię, żeby absolutnie, żeby siedzieć non-stop w książkach i tylko się uczyć, bo to też mózg by się zabił na tym, ale żebyście znaleźli umiar między tym, żebyście codziennie mieli czas na naukę, żebyście powtórzyli to, co było w szkole czy tam na zajęciach, ale żebyście mieli też czas na siebie, na to, co kochacie i na to, czym lubicie się zajmować. Tylko żeby nie było tego za dużo. Po prostu, żeby był między tym umiar. Kolejna ważna lekcja. No właśnie, mm, będzie się to wiązało trochę z poprzednim, yy, żebyście nie zaniedbywali nauki. Ja zaniedbywałam, o tym mówiłam, to się w sumie łączy z sobą, ale ogólnie właśnie chodzi o to, że po prostu yy, no, źle to wszystko zorganizowałam. I tutaj bardziej też chodzi też o jakąś organizację czasu. Jest wiele dostępnych planów, planerów naukowych czy innych takich rzeczy. Wiem, że czasem się nie chce tego robić, bo ja też zawsze miałam tak, że no dobra, kupię sobie kalendarz czy tam coś i po dwóch dniach papa, już o nim zapominałam. Ale myślę, że jeśli naprawdę chcecie coś osiągnąć w życiu, się przyłożyć, to po prostu musicie sobie to albo jakoś rozplanować. A i to jest bardzo ważna uwaga do matury. Poczekajcie. Znowu ten telefon, ale dobra. E, bardzo ważna na, e, lekcja, czy nauka do matury. Rozplanujcie, rozplanujcie sobie dobrze naukę i się tego trzymajcie. Bo ja wiem, jak to jest, że dobra, tak, tak, w ten tydzień powtórzę to, to, to i to, ale później się okazuje, że nie. Ale zróbcie to mądrze, że dobra, wiem, że w tygodniu to zwykle pow- potrafię powtórzyć jeden dział. No dobra, to sobie, nie wiem, wpiszę jeden dział albo trochę więcej. Albo zróbcie jakiś plan, że to jest obowiązkowe, co macie zrobić w tym tygodniu, a jakby się Wam udało, to dodatkowo moglibyście zrobić to i to. Jakbyście to zrobili, to by było super. Nie, to się nic nie stanie. Żeby były takie informacje w zanadrzu, które możecie powtórzyć w danym tygodniu, które naprawdę nie zaburzą Waszego powtarzania, jeśli ich nie zrobicie, ale jeśli je zrobicie, to będzie super, bo na pewno powtarzanie pójdzie Wam skuteczniej i szybciej, yy, jeśli wykonacie te dodatkowe yy, czynności, które sobie napisaliście. Ja ogólnie miałam tak, że mm, doszłam do wniosku, że trzeba naprawdę przyłożyć się do tego planowania, bo tak też powinno się zrobić, że nawet poświęcić godzinę czy kilka godzin na to, żeby dobrze sobie rozplanować ten materiał, albo wziąć z innych stron, czy z jakichś tych biochemicznych wszystkich, czy innych naukowych e, stronek czy profili gotowe planery, które ludzie już mają, które naprawdę świetnie zorganizowali i stworzyli, i na podstawie nich bazować, albo sobie tylko coś lekko pozmieniać, ale trzymać się tego. Ja zrobiłam tak, że sobie napisałam super plan, tam w miarę moich możliwości, większych czy mniejszych. Oczywiście za bardzo się przeceniłam, bo nie robiłam tego planu. Po dwóch dniach czy trzech, no zawsze tak było. Ja po prostu nie jestem na tyle zorganizowana, żeby tak mm, wszystko się trzymać, bo a to tu się zajmę tym, tu tamtym i to wychodziło bardzo źle. Dlatego polecam naprawdę Wam się przyłożyć do tego i solidnie o to dbać, żebyście chociaż w miarę to spełniali. Bo ja stwierdziłam na początku, że dobra, ten plan jest spoko, ale później po co go realizować, jak i tak yy, z niczym się nie wyrabiam, jeśli chodzi o ten plan. Więc wolałam już robić bez planu. <laughs> I dzień przed maturą odkryłam, że kurczę, nie powtórzyłam kilku działów z chemii. I co się stało? No, źle mi poszło. Także nie róbcie tak. Naprawdę przeanalizujcie podstawę programową, wydrukujcie sobie, podkreślcie to, czego jeszcze nie umiecie, wypiszcie na kartce czy gdziekolwiek to, co jeszcze Wam nie idzie i tak dalej i powtórzcie, znajdźcie na to czas. A nie tak jak ja, że dobra, olałam już całkowicie plan, no bo będzie co będzie i tak jak y, będę miała czas, to to zrobię, jak nie, to nie. <laughs> No i nie miałam czasu i nie zrobiłam niektórych rzeczy, czego teraz trochę żałuję nadal, ale no cóż, mówi się trudno. W każdym razie wy bądźcie mądrzejsi i naprawdę przyłóżcie się do tego planu, ozdóbcie sobie, cokolwiek zróbcie, albo komuś pokażcie, żeby was mobilizował i żeby wam mówił, a nie wiem, powtórzyłaś dzisiaj to czy tamto. Jak nie, to nie wiem, nie gadamy czy coś. W sensie, żebyście po prostu mieli motywację albo kogoś, kto wam będzie przypominał o tym planie, żebyście naprawdę przyłożyli się do tego, a nie to olali, bo dzień przed maturą możecie sobie zbyt duże rzeczy uświadomić, których nie umiecie. Tak. A i jeszcze bardzo fajna uwaga, że możecie sobie zrobić um, sami jakieś takie śmieszne, nie wiem, jakieś zdjątka, czy jakieś zwierzątka, czy jakieś ulubione, nie wiem, memy, zdjątka czy zwierzątka. Po prostu wydrukować, napisać sobie jakiś podpis, który was mobilizuje, który znaleźliście, że was jakiś cytat czy motywację, która was naprawdę da wam kopa do działania. Po prostu sobie to wydrukować i przywiesić do, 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 nie wiem do czego, do tablicy. Po prostu, żebyście to mieli przed sobą i o tym pamiętali. Ja sobie wydrukowałam parę takich rzeczy, yy, jakie znajdę, to Wam pokażę. I przez yy, długi czas to one wisiały po prostu przede mną i mi przypominały o jakimś moim celu, albo jakieś, nie wiem, zdjęcie dzieciątka przebranego w kaczce, które mówi, że serio, to wszystko, co potrafisz, jestem rozczarowany. I jak patrzysz na to, to sobie myślisz, o kurczę, no dobra, to pouczę się więcej. To serio czasem działa, więc możecie to spróbować. To jest dobra lekcja, <laughs> którą możecie akurat z tego wynieść. Ale przechodzimy dalej do tych błędów. Jeśli mowa była o zaniedbywaniu nauce, o tym czasie i planowaniu, to też bardzo ważna uwaga, żebyście nie poświęcali dwudziestu czterech godzin na naukę. W sensie, Ja nigdy tak nie robiłam. Ale był taki czas w życiu, że już byłam tak zestresowana tym, że za ileś tam matura, za ileś tam miesięcy, bo tak było na początku, że potrafiłam wstawać w nocy i coś powtórzyć i dopiero iść spać. I za często mi się to nie zdarzyło, aby kilka razy czy kilka dni, ale ogólnie no, to było trochę słabe, że już byłam zbyt zafiksowana tym, tą maturą i tak dalej. Oczywiście warto poważnie brać y, maturę i warto naprawdę się do niej przyłożyć, ale nie można non-stop tylko się uczyć i w ogóle już ten, bo ja czasem wpadałam w taki tryb, że o dobra, zrobiłam jedną maturę, to drugą i nagle koniec, bo mój mózg już kompletnie nie myślał i na trzy dni później już się wyłączał, już nic nie robiłam. <laughs> Nie, nie róbcie tak, naprawdę. Y, musi, dlatego musicie sobie to zaplanować, żeby był też czas na naukę i czas na odpoczynek. Nie wiem, yy, godzina nauki biologii, później piętnaście minut spaceru z psem, godzina nauki chemii, to później sobie coś fajnego zjem, <laughs> jak się zrymowało. Albo coś takiego, że po prostu dobra, w jeden dzień na przykład więcej się pouczę, w drugi spotkam się z dziewczyną czy z chłopakiem. To też jest super motywacja, żeby na przykład widzieć się z przyjaciółmi czy z drugą połówką. To też jest, uważam, super, e, jeśli chodzi o naukę, że można się tak zmotywować. Już nawet nie mówić tej drugiej osobie, że jak się nie nauczę, to cię nie spotkam, ale samemu w głowie mieć takie coś, że yy, dobra, muszę się teraz nauczyć, bo chciałam następnego dnia wyjść z koleżanką czy z przyjacielem. To też jest super, żeby się zmotywować do tego. I właśnie, żeby nie było non-stop tylko nauki, tylko naprawdę, żeby był też czas na jakieś przyjemności, na odpoczynek, na swój ulubiony serial, czy tam jakieś zainteresowanie. Żeby to było w miarę upośrodkowane. Nawet, nie wiem, pół godziny czy godziny dziennie po to, żeby się samemu zrestartować, coś porobić innego, naprawdę dużo Wam da. I na pewno macie na to czas, bo ja kilka godzin dziennie potrafiłam robić w ogóle cokolwiek innego albo dla kogoś coś robić, w ogóle jakieś te wolontariaty i te inne rzeczy, a na naukę nie miałam czasu. Więc jak Wy poświęcicie y, dużo w ciągu dnia na naukę, a godziny tylko dla siebie, to naprawdę nic się nie stanie, a, wam mózg, a wasz mózg będzie Wam za to bardzo wdzięczny. <laughs> Przechodzimy dalej. Ważna uwaga, też coś przed chwilą wspomniałam, co teraz jest bardzo istotne. Nie róbcie wszystkiego za innych. <laughs> Ja miałam tak, że a dobra, no to to potrafię, to ja to zrobię, komuś tam coś pomogę. Oczywiście pomoc jest ważna, właśnie nie zaniedbujcie też swoich przyjaciół, bo później możecie też tego żałować, ale chodzi mi o to, żebyście nie robili wszystkiego za innych, wszystkiego w szkole za innych, wszystkiego gdzieś tam za innych i w ogóle. Ja należąc do też takiej swojej grupki działalniczej, że tak powiem, to po prostu nikt tam za wiele nie robił, więc ja byłam wszędzie. W sensie nie byłam dosłownie wszędzie, ale po prostu bardzo dużo rzeczy robiłam, które mógł robić ktoś inny, ale nie, nie wszystko ja. Ale oczywiście nie potrafiłam się na to przemóc i robiłam za dużo i przez to ja później byłam naprawdę wymęczona psychicznie i fizycznie, a inni nie. I przez to nie miałam czasu na naukę. Oczywiście mogę się tak teraz usprawiedliwiać, ale to i tak nic nie zmieni. W każdym razie chcę Wam powiedzieć, żebyście Wy tak nie robili i myśleli czasem o sobie. A i bardzo ważna nauka jeszcze przed maturą.
Bo przed maturą może być tak yy, u Was, jak u mnie było, że w ogóle ja zwykle nie miałam zbyt wiele obowiązków domowych, ale akurat na czas przed to nagle wszyscy mieli do mnie jakiś problem, że czegoś nie robię i kilka dni przed maturą, gdzie ja powinnam się najwięcej uczyć. Wiadomo, też jakieś przerwy, ale no najwięcej nauki wtedy powinno być, ale nie każdy jakoś to rozumiał i jeszcze właśnie na kilka dni przed maturą nagle było dużo spotkań jakieś gdzieś w te rodzinne jakieś czy coś i nagle bardzo miałam jakby nieprzyjemną sytuację, że w ogóle powinnam coś robić, a nie, nie robię tego. I wyszłam jako naprawdę egoistka, w sensie już nawet nie, że w rodzinie, ale ogólnie tuż przed maturą wiele osób uważało, że powinnam mieć dla nich czas. Ale czemu? Jestem naprawdę kilka dni przed maturą. I po prostu pamiętajcie o tym, żeby yy, naprawdę pomyśleć w ten czas przy, o sobie i że naprawdę to kilka dni i już będziecie mieć z głowy. Już wtedy będziecie mogli zrobić wszystko. Ale to naprawdę jeszcze kilka dni czy kilka miesięcy, żebyście mieli troszkę czas na to, żeby to wszystko powtórzyć i sobie przyswoić, a nie zajmować się tylko wszystkim innym. Dlatego naprawdę musicie znaleźć ten um, złoty środek, żebyście nie robili wszystkiego za innych, ale też nie to, że nic nie musicie robić, tylko po prostu, żeby to było w miarę umiarkowane, że ja się też uczę, ale obowiązki też robię, ale żeby nie było ich za dużo, a za mało nauki, albo yy, odwrotnie. W każdym razie, żebyście naprawdę potrafili jakby znaleźć ten złoty środek między wszystkimi relacjami i nauką. To jest bardzo istotne, a często się o tym bardzo zapomina.